zbliżyć. Anzelm jest człowiekiem pełnym wiary. Nie ma żadnej wątpliwości co do istnienia Boga. Ma pewność niezachwianą. Jest to jednak wiara szukająca rozumienia. Taki zresztą był pierwotny tytuł dzieła, gdzie dowód ontologiczny jest pomieszczony. Anzelm był jednym z najbardziej wnikliwych umysłów europejskich swojego czasu. Rozum i rozumowanie nie były dla niego źródłem wiary, która jako wiara właśnie nie potrzebuje takiego wsparcia. Nic mu nie było bardziej obce, aniżeli to, co później zwano religią rozumową, czyli postawą charakterystyczną dla deistów, która z dziedzictwa religijnego tylko to godzi się uznać, co można niezależnie od objawienia boskiego racjonalnie udowodnić. Ale chociaż Anzelm nie był racjonalistą, był jednym z tych, którzy najbardziej nad tym się trudzili, żeby rozum i logikę w sprawach religijnych użyć jako ważnego narzędzia. Chociaż bowiem rozum nie wytwarza wiary, chociaż wiara go poprzedza, rozum jest niezbędny, żeby już uznaną treść wiary doprowadzić do jasności, do pełni, a przez to sam Bóg nam się otwiera. Uchodził Anzelm nie bez racji dla tego, który zainicjował kulturę scholastyczną. Był, można tak rzec, jej kołem zamachowym. Również te składniki wiary chrześcijańskiej, które miały reputację najbardziej niezgłębionych tajemnic, jak doktryna Trójcy i wcielenia Słowa, tak się rozjaśniać starał, żeby je tajemniczości możliwie najbardziej pozbawić, na światło wydobyć. W osobnym traktacie Czemu Bóg człowiekiem się stał, dowodził, że cała historia wcielenia, ofiary Chrystusowej, odkupienia i pojednania nie mogła była inaczej się odbyć, inaczej przez Boga być pomyślana, niż się odbyła właśnie. Że Bóg poszedł jedyną drogą, jaka była logicznie możliwa.
Stąd też nic nie są warte prześmiewki niewierzących, wedle których chrześcijanie <clears throat> Bogu ubliżają, gdy twierdzą, że On zszedł w łono kobiety, urodził się i mlekiem matki był żywiony, że cierpiał zmęczenie i głód, a w końcu zawisł na krzyżu między złoczyńcami. Dowód ontologiczny podlegał krytykom bardzo licznym, wywodzonym z różnych miejsc filozoficznych. Ja streszczę niektóre. Tomasz z Akwinu odrzuca dowód Anzelma, bo ten dowód jego zdaniem zakłada, że to, od czego nic większego nie da się pomyśleć, istnieje faktycznie, a tej przesłanki nie dowodzi. Ponadto zakłada, że można do Boga zastosować rozumowanie takie, jakie stosujemy tam, gdzie jakaś prawda jest oczywista, bo orzecznik zawiera się w podmiocie, jak na przykład prawda człowiek jest zwierzęciem. Ale do tego, mówi święty Tomasz, trzeba znać istotę podmiotu. Otóż istoty Boga nie znamy. Nie można więc z tej istoty wywodzić jego istnienia. Można je wywieść tylko ze skutków. Krytycy dowodu ontologicznego często kierują uwagę ku tej wersji, którą podaje Kartezjusz. Wedle tej wersji pojmujemy jasno, że Bóg jest istotą najdoskonalszą, która więc ma wszystkie doskonałości. Skoro zaś istnienie jest rodzajem doskonałości, z koniecznością trzeba uznać, że do istoty Boga istnienie należy tak samo, jak do istoty trójkąta należy, że suma jego kątów jest równa dwóm kątom prostym, a więc, że Bóg istnieje realnie. Wolno się zastanawiać nad tym, czy te dwie wersje dowodu ontologicznego Kartezjusza i Anzelma, czy są naprawdę identyczne, ale tę sprawę pomijam. Niektórzy XVII-wieczni krytycy Kartezjusza zauważyli, że nie ma nic oczywistego w twierdzeniu jego, że istnienie jest rodzajem doskonałości obok innych. Kant posunął się jeszcze dalej w swojej krytyce. Według niego sądy, które są konieczne, nie dotyczą istnienia. Że trójkąt ma trzy kąty jest konieczne w tym sensie, że jeśli trójkąt istnieje, ma też trzy kąty. Ale nic to nie mówi o tym, że trójkąt czy trójkąt istnieje. Obrońcy dowodu